Cześć i czołem, witam Was dzisiaj w kolejnym filmie i dzisiaj z tą energią otwieramy nowy rozdział, w którym będzie dużo, dużo o domu, czyli coś, czym my teraz będziemy tak naprawdę żyli. Może jeszcze nie teraz, ale tak od wakacji już myślę, że będziemy, przynajmniej ja będę dużo o tym mówiła. I mam nadzieję, że będzie Was to interesowało. Ja jestem pełna ekscytacji tym filmem, który Wy teraz oglądacie. Mam nadzieję, że Wy też, ponieważ no, Wy jeszcze nie widzieliście wnętrza domu. Ja już widziałam, ale Wy zobaczycie to teraz po raz pierwszy, także jestem ciekawa Waszego pierwszego wrażenia. Na pewno ten film zasieje wiele pytań w Waszych głowach, dlatego postanowiłam, że na Instagramie otwieram teraz okienko do Q&A i jeśli będzie dużo pytań odnośnie domu, to podzielę Q&A na dwa, ponieważ bardzo dawno nie było takiego filmu i zrobimy sobie Q&A o domu i Q&A takie ogólne, a jeśli w miarę uda mi się odpowiedzieć na te pytania w jednym, no to wrzucimy to do jednego wora, zobaczymy. Nie wiem też, co Was będzie interesowało, jakie Wam się nasuną pytania, co będziecie chcieli wiedzieć, o tym wszystkim się dowiem, także serdecznie zapraszam na mój profil na Instagram. Oczywiście tutaj link w opisie, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i tam zadawajcie pytania, wszystko co Was interesuje, będę odpowiadać na te pytania w kolejnym filmie. Także teraz cofamy się kilka miesięcy wstecz. Lecimy do października 2022. Witam Państwa dzisiaj 14 października, piątek, godzina 10:50, a na godzinę 11 jesteśmy umówieni u notariusza. Tak, to dzieje się naprawdę. Co prawda już od półtora miesiąca wiemy o tym, że dom kupujemy, to znaczy przymierzaliśmy się do tego przez tyle czasu. Dzisiaj jest ten dzień, w którym będziemy mogli otworzyć szampana i już świętować, ponieważ no to już będzie na papierze. Słowo się rzeknie, no i pozostanie nam czekać na klucze, wykończenie i tak dalej. Także jestem dzisiaj trochę zestresowana, ale też są takie różne emocje mną szarpią. No nic, pokażę Wam później piękną teczuszkę z aktem, ale nic na razie więcej Wam nie pokażę, dlatego że no to jest pierwszy krok, ale jeszcze wiele przed nami. Dom jest w trakcie jakby no, budowy, także na razie mogę Wam tylko ewentualnie Was zabrać na budowę i pokazać Wam gołe ściany. I może też to zrobię. Mamy to podpisane. Puk, puk. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was serdecznie. Ostatnio widzieliście, jak byliśmy u notariusza, a teraz zapraszam Was na razie w takie surowe mury, ale pokażę Wam mniej więcej, jak dom będzie wyglądał. Chodźcie.
Jesteśmy teraz w przedsionku. Tutaj po drugiej stronie kamery jest Monia. <laughs> Zaczniemy może od kibelka. Tutaj idziemy, jest toaleta, taka mała. Tu będzie miejsce na jakąś szafę.
Tak.
A tutaj jest pralnia. Tu będzie miejsce na piec. Tutaj zamierzamy mieć jakieś fajne takie półeczki, szafki na, wiecie, jakieś płyny do prania, ręczniki i tak dalej. No i tutaj jest najfajniejsza część, czyli część jadalniano-kuchenna, czyli mamy tutaj kuchnię i salon, no salon z aneksem. Jak widzicie, kuchnia jest tutaj z oknem, prawdopodobnie tutaj będzie zlewozmywak. Tutaj pójdziemy sobie blatem i zakręcimy takim delikatnym, jak to się mówi?
No taką jakby nie wyspą, tylko takim...
Właśnie nie wyspa, tylko barek?
No nie wiem.
Ale to nie będzie barek, bo to będzie brzydko.
Taka półwysep. <laughs>
Zakręcimy sobie tutaj taką półwyspę i może jeszcze tutaj jakbyś podeszła, bo chcę pokazać część, która jest tutaj pod schodami.
Półwyspem.
Tą część chcemy maksymalnie wykorzystać na jakieś takie, wiecie, półki, szuflady na buty i tym podobne, to się zawsze przyda. Więc tego miejsca będziemy szukać i wygospodarujemy najwięcej, jak będzie to możliwe. No i mamy schody, ale to zaraz.
Schodów jest dużo.
Schodów jest dużo. Podoba mi się, jak operuje tutaj światło. Fajnie, że dzisiaj jest słoneczny dzień, że udało nam się przyjechać, jak właśnie jest taka pogoda.
Tak, bo tu jest świat. O, czekaj, jeszcze pokażę. O, tu jest jeszcze taki kik.
O, można zobaczyć. I teraz tak, tutaj jeszcze za bardzo nie wiemy, jak będziemy ustawiać stół, kanapę i tak dalej, dlatego tutaj też dzisiaj jesteśmy, mam metry, mam długopis i tak dalej, ale to zaraz najpierw oczywiście wy jesteście najważniejsi, więc pokazuję wam. Zaraz będziemy tutaj kombinować, jak to zrobić. No ale generalnie tutaj na pewno będzie salon, wyjście na ogródek. Ogródek nie jest duży, ale taki wystarczający. I chyba na niego teraz tutaj stąd nie wyjdziemy, no bo nie ma klamek.
Nie będzie widać. A w ogóle tam jest wszystko tak przekopane, że to nawet nie widać, dokąd on się, prawdę powiedziawszy.
No właśnie. No ale dobra, chodźcie jeszcze ze mną na górę. Może ja ci potrzymam, żebyś się nie wywróciła? Nie wywrócisz się?
Nie, chyba nie.
I jesteśmy na piętrze pierwszym, ale to nie koniec, bo jeszcze będziemy szli wyżej, ale czekajcie, bo się zgubiłam. Tutaj jest prawdopodobnie łazienka. Tak naprawdę tutaj jeszcze nie wiemy, jak to będzie wszystko wyglądało. Też jesteśmy właśnie tutaj dzisiaj, żeby to podjąć jakieś decyzje pierwsze. No ale generalnie łazieneczka, ona jest całkiem spora, bo ma 8 metrów. Idziemy do sypialni.
Tak, można.
Sypialnia Jest tutaj, prawdopodobnie tutaj będę chciała sobie zrobić jakąś toaletkę, łóżko i w sumie tyle, jakaś szafa do zabudowy.
No tu jest bardzo duże miejsce na szafę, o. Całe długość.
Ja patrzę, czy się łóżko zmieści takie duże, jak ja chcę. Ja bym chciała z 1,80 m.
Zmieści się, no jak? Mieści się.
Tak?
Mhm.
Tak myślisz? W ten sposób.
Mhm. Nie, no na spokojnie, tak.
Zmieści się tu? Będzie przejście? Zaraz to zmierzę. I przechodzimy do pokojów dzieci. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj jest słonecznie. To jest ekstra.
No, te pokoje są genialne.
Jest światło piękne.
Ale tu jest tyle światła, ale w ogóle widzę, że kamera tego nie pokazuje tak dobrze, ale jest tutaj mnóstwo światła, no bo tak trochę ciemno, popatrz.
Pokaż. No faktycznie, no.
Ona jakoś dziwnie coś zaciemnia trochę, ale tu jest full światła, to samo tu.
No ale... Tak, tutaj jest też drugi pokoik.
Tak, i takie duże okna.
Idziemy teraz na górę, a na górze będzie biuro, takie moje z Pawłem. Zobaczymy jeszcze, jak to podzielimy, plus jakieś takie, wiecie, rzeczy do przechowywania. W sensie będziemy mieć tam jeszcze takie dwa malutkie pomieszczenia, gdzie będziemy po prostu składować różne rzeczy, jakieś graty. Zawsze musi być takie pomieszczenie w domu. No ale chodźcie, zobaczymy tą przestrzeń. Na razie to jest taki open space, ale my to będziemy troszeczkę modyfikować. Mi się podoba ten open space, tylko że to jest niepraktyczne. Więc no tutaj jest naprawdę sporo miejsca i tak naprawdę o, ktoś pił kolkę.
Tak.
<laughs> Będzie zabudowane, ponieważ będzie rekuperacja. No a tam zabudujemy ze względu na to, że no nie ma piwnicy i fajnie by było mieć jakieś takie miejsce, gdzie można przechowywać, wiecie, nawet jakieś rzeczy snowboardowe na deskę i tak dalej. No musi być takie miejsce, więc tam będzie to zabudowane. Zabuduję też z tamtej strony prawdopodobnie będzie Pawła biuro. Będzie zamknięte z drzwiami, dlatego że on często ma kole i chciałabym, żeby był, że tak powiem, <laughs> wyłączony. I on też nie chce mieć dużo słońca, bo on na pewno będzie to wszystko, wiecie, jak to powiedzieć?
Zasuwać.
Zasuwał. On mi będzie zasuwał rolety, a ja będę mieć tą część bardziej słoneczną, bo ta będzie bardziej słoneczna, dobrze mówię? No właśnie.
Tak, to jest południe.
No właśnie. No i tyle.
A to widać, ale tu nie jest ciemno wcale po tej stronie.
No tak, nie jest. Co do miniaturki.
I tutaj jest fajniejszy widok, ale ja nie wiem, czy będzie widać, bo tu jest pełno drzew.
No tak, to prawda.
Kurczę, brudne okna, no wiadomo, że brudne, bo nikt ich nigdy nie umył, ale nie wiem, czy widać. Tu jest miejsce na ogród i tam jest pełno, pełno drzew.
I mam nadzieję, że film Wam się podobał. Byliśmy tam w listopadzie, te nagrania z wewnątrz budynku są z listopada, także już kilka miesięcy jesteśmy w przód. Ja od listopada tam nie byłam w środku, więc w sumie nie wiem, co się tam podziało.
I jakie są teraz postępy. Natomiast bardzo chciałabym się z Wami tam wybrać. Na pewno Was zabiorę w którymś z vlogów, gdzie już będzie tak bardziej wiosennie, zielono. No i pokażę Wam więcej po prostu. Także cieszę się i mam nadzieję, że Wy cieszycie się razem ze mną. A wiem, że tak, ponieważ wiem, że jesteście tutaj niektórzy ze mną od XX lat, kibicujecie i zawsze trzymacie za nas kciuki i dajecie dobre słowo, także cieszę się, że mogę z Wami przeżywać te wszystkie dobre i złe chwile. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Już w poniedziałek zapraszam Was na daily vloga z naszego wyjazdu. No to ja się z Wami żegnam, a jeśli jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmu z Dnia Kobiet, no to zapraszam do oglądania i widzimy się w kolejnych vlogach. Buziaki, pa! Do roboty, do roboty. Musicie sobie to wyobrazić. <laughs>